Ja w ogóle bardzo zachęcam kibiców do przyjścia na przychodzenia na nasze mecze, ale też mocno zachęcam do dopingu właściwego tych młodych chłopaków, bo muszą kibice rozumieć to, że ten zespół dopiero się tworzy, tak? Że ten zespół się tworzy i on się tworzy głównie pod kątem przyszłej czwartej ligi. I naprawdę sporo swoich chłopaków, wychowanków waszych kętrzyńskich, w sensie takim, że tak powiem, miejscowym, gra w tej drużynie i rozwijają się. Pomału oczywiście, tak jak dzisiaj Sebastian, no popełnił kilka błędów, w ostatnim Zniczu zagrał bardzo dobrze, ale to jest chłopak 99 rocznik i trzeba też mieć uznanie dla tych chłopaków, że grają no, na poziomie trzeciej ligi, dla nich jest to wysoki poziom, ale no, gdzieś muszą te szlify zdobywać.
Teraz mając tylu wychowanków, tylu młodych chłopaków, to naprawdę trzeba cierpliwości, wyrozumiałości. Ja podobno mam sytuację teraz też u siebie, gdzie kilku młodych chłopaków, którzy w ogóle na jesieni nie grali, teraz grają i też rozumiem trenera, że tych wyników w tej chwili może nie ma, ale tak jak trener powiedział, no, trzeba cierpliwości, trzeba zaufania i ja wierzę, że tutaj trener dobrą robotę zrobi.